Witajcie kochani serdecznie. Wiatrak wam nie przeszkadza, bo to tak oddaje odgłosy. Żadne zwierzę wam nie przeszkadza, bo jest siesta, jest gorąco, wszystko w ciszy i spokoju. Utrzymuje swoją energię. I to człowiek też powinien robić. Śmieli się z muzułmanów, że są nieroby, a oni w południe po prostu szparują sobie energię. Nikt w gorączce nie pracuje. Tak w Hiszpanii. Dobrze. Zaczynamy. Odnowa komórki macierzystej i Renata Urszula, hasło kwiatuszek. Wszyscy już są tam gotowi. Była oczyszczona. Mamy nadzieję, że będzie. Zapraszamy. Simone przekazuje wizerunek. I teraz Renata. R, E, N, A, T, A, zweite U, R, S, Z, U, L, A.
R E N A T A U R S Z U L A. Okay, gut, wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
Przechodzą teraz do pomarańczowej bazy. Powinna być już w wodzie turkisowej.
Die Base öffnet sich, wir schweben rein.
Baza się otwiera. Lewitują do środka.
Die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Jest, jest, jest. Już woda ta energiczna jest w ruchu i ta postać ciemna jest widoczna w tej wodzie turkisowej.
Das erste, was rauskam, war braun.
Brązowa farba jako pierwsza już wypływała i wypływa cały czas, to znaczy się układ i czerwona farba wychodzi.
Kommt grad rot dazu.
Układ trawienny jest wypłukiwany z informacji i układ krwionośny.
Jetzt kommt noch blau dazu.
Niebieska farba dochodzi, układ oddechowy jest wypłukiwany, to znaczy komórki z informacji.
Jetzt kommt grad grün dazu.
Zielona farba to jest komórki zmienione genetycznie, są wypłukiwane.
Die Umrisse sind dunkles Grau.
Rozjaśnia się ta postać w wodzie. Im więcej jest wypłukiwanych organów, tym jaśniejsza się robi ta postać.
Okay, Farben im Wasser mischen sich.
I już się te kolory wymieszały na zewnątrz. To ciało znajduje się cały czas w tej przezroczystej, kryształowej, pięknej, turkisowej wodzie, a te brudy, te informacje wypłukiwane są wyrzucane na zewnątrz.
Die Umrisse sind jetzt so ein helles Grau.
Poprzez rozjaśnia się cały czas ta postać, dlatego że Tak ta technologia pokazuje te informacje kolorami, które organy są wypłukiwane. To jest dla informacji, dla Was, bo tam nie potrzebują tego, bo oni widzą to.
Die Energie auf der Basis ist gerade positiv geworden.
I pozytywna energia wypełnia całą bazę, znaczy się, że dochodzi do przyspieszenia wypłukiwania pozostałych organów. A tu cały czas wędruje nasza Ania w tą i z powrotem. Ona jest po operacji jednego oczka, prawie nie widzi, ale oczko zostało zachowane, tak widzicie, zwierzęta cały czas.
Jetzt sind die Umrisse so ein schmutziges Weiß.
Już się taka robi kremowa ta postać. Dużo zwierząt, dużo problemów i dużo oczekiwania pomocy od nas, ale dostają tę pomoc. Wszystkie są szczęśliwe i chcemy, żeby wszystko jak najlepiej było.
Sind die Umrisse ein ganz kräftiges Weiß.
Zdrowe. I już taka ostro biała się robi ta postać. Za chwilę dojdzie do... Tutaj mam jeszcze pytanie do Rafaela w trakcie tamtej
Die Base öffnet sich langsam.
szklanej półkuli. Już się baza otwiera dla całej grupy, która będzie lewitować tam do szklanej półkuli, gdzie najważniejsza część całego procesu tam się odbywa odnowa komórki macierzystej. Za chwilę będą lewitować i będą oczekiwać przy stole kryształowym tam, aż ta postać teleportuje tam na stół kryształowy.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
I już się ta postać robi przeźroczysta. Znaczy się, że już końcowe komórki są wypłukiwane. Ostatnie.
Wir steigen langsam Richtung Öffnung.
I cała grupa lewituje do szklanej półkuli i już czekają tam przy stole kryształowym na tą istotę. Dziąsełka czerwone.
<clears throat> Gut, die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
I doszło do teleportacji. Ta istota już teleportowała, jest na stole kryształowym. Woda jest spuszczana.
Okay. Die Base hat sich inzwischen geschlossen.
Portal się zamyka w podłodze, leży na stole kryształowym, skan zjeżdża i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, aż zostanie odkryta komórka macierzysta.
Der Scan fährt über den Körper.
Czekamy w tej chwili.
Okay, jetzt stoppt der Scan schon und fährt nach oben weg.
I skan się zatrzymał. Komórka macierzysta jest odkryta. Z warstwami skan podjechał do góry.
Und zwar die rote Zelle mit dem blauen Punkt ist, also beide Schlüsselbeine zwischendrin.
Komórka macierzysta znajduje się tutaj na mostku.
Der Gray fährt gerade runter.
I już ten robot jest z tą ramię, z tą igłą, wziął namiary na tą komórkę macierzystą, ona się rozświetla zawsze poprzez tą technologię czerwona z niebieskim punktem. Niebieski punkt oznacza całe archiwum informacyjne ciała fizycznego i duchowego. I tam właśnie dojdzie do wymiany informacji teraźniejszych zniszczonych do tych na pierwotne informacje zostaną dostarczone z archiwum, z tej całej postaci, która jest tam, ta całość tam. To jest to archiwum tej części tutaj, która przebywa w ciele fizycznym.
Also die Energie ist in einer Spirale angeordnet.
I ta informacja DNA jest jako spiralna.
Und zwar die Farben Pink und Violett.
Ma kolor pink i fiolet, lekko fioletowy. Ta informacja. Każdy ma swoją własną, nie ma powtarzalnej, tak? Nie ma powtarzalnych odcisków palca. Odciski palce to są nasze własne. Każdej jednej istoty nie ma tej samej, tak samo jak DNA. Już dochodzi do... Ja teraz z Rafaelem rozmawiam. To jest mój moment. Rafael. Die eine Dame, wo wir haben schon gemacht im Labor und sie ist nicht besser. Die hat irgendwelche psychische Blockade, wo kommt nicht zum Heilung. Was bedeutet das? Mamy tutaj pytanie właśnie od jednej pani, która przyszła do laboratorium i nie ma żadnych zmian. Jej psychika blokuje. Coś jest, co nie dopuszcza do uzdrowienia jej ciała. Ona już przeszła wszystkie możliwe rzeczy i coś ją blokuje, nie? To nie chodzi tylko od nas. Inne też możliwości wykorzystała.
Also das ist einfach so, dass der Kopf praktisch also der Verstand die ganze Zeit am Arbeiten ist und
Świadomość nie dopuszcza. Ta świadomość, ale ziemska. Mózg nie dopuszcza do zmian. Doszło do blokady i trzyma się tego. Jakby przeszłość zniszczenia, niezadowolenie, nieszczęścia, jakby to tak się zakorzeniło, że to trzyma i do dobrego nie chce dopuścić, do zmian.
das heißt, es muss halt irgendwie auch in ihrem Alltag umstrukturieren, damit sie einfach mal,
Musi podjąć zmiany w codziennym życiu. Bez tego nie będzie żadnych zmian. Musi coś zmienić w życiu.
damit sie einfach zur Ruhe kommt.
Musi się wyprowadzić, odejść, przekształcić w coś innego to, co dotychczas jest i ta blokada wtedy puszcza.
Und dann ist es einfach auch so, es hat nicht bloß was mit der Umstrukturierung zu tun, sondern auch mit dem Loslassen von manchen Dingen, wo
I właśnie Rafael mówi, i żeby nauczyć się zostawić, zostawiać, opuszczać, nie trzymać się niczego, być tym wolnym w swoim własnym istnieniu tutaj, bo jak się czegoś trzyma, to się blokuje wszystko i zdrowie, i Jak ktoś jest nieszczęśliwy w związku, a trzyma się tego związku, bo się boi, bo no jak ja mogę odejść, to finansowo nie dam rady, albo gdzie ja pójdę, to jest całkowita blokada, zamknięcie i niewola własnego siebie. I tutaj trzeba, nie ma czegoś tego, wszędzie dasz sobie radę. Będzie inaczej, ale zawsze w lepszym. Krok do przodu, opuść, ten padł, odżyjesz. I wtedy wszystko się zmieni. Odpowiedź od Rafaela. Dobrze, dziękuję. Danke. Gracias.
Okay, es fließt immer noch rein.
Cały czas jeszcze jest ta wymiana na pierwotne informacje. Tu nie ma nic zniekształconych, dodanych czy odejmowanych informacji. To jest pierwotna informacja, która przy zaistnieniu tej istoty została dostarczona.
Jetzt bewegt sie sich gerade ein bisschen.
Już się igła poruszyła do góry. Proces odmłodzenia komórki został zakończony. Cieszymy się.
Okay, jetzt hat sie die Zelle verlassen.
I igła już opuściła ciało.
Raphael räumt den Krähe auf die Seite. Der Scan fährt wieder runter.
Rafael odstawił do kąta robota. Skan zjeżdża i zaczyna składać ciało z powrotem, warstwa po warstwie w odwrotnym kierunku. Ostatnia warstwa zdjęta, jako pierwsza jest nakładana i teraz idzie z inną szybkością skan. Komórka była płytko, jest płytko położona, nie była płytko, jest.
Okay, jetzt stoppt der Scan, fährt nach oben weg.
I skan się zatrzymał pusty, podjechał do góry.
Sie sitzt, hat ihre Aura und ihren Planetenschutz.
Automatycznie dostała nową aurę i nową ochronę planetarną.
Sie saß jetzt gerade einen Moment nur da
Usiadła sobie krótko na stole. Tylko.
und dann stand sie auf und hat
I zeszła. Bardzo króciutko usiadła, wyprostowała się i zeszła ze stołu.
halt ihre Hände und Füße bewegt und nach unten und nach oben.
I teraz robi sobie taką gimnastykę dłoni, nóg, ukłony, sprawdza ciało, takimi płynnymi ruchami to robi.
Es bedankt sich gerade bei allen.
Składa wszystkim podziękowanie.
Jetzt öffnet sich das Portal.
Już portal ze ślizgawką się otworzył.
Jetzt verabschiedet sie sich noch und jetzt rutscht sie hinunter.
Żegna się. I zniknęła. Gratulujemy. Od tego momentu zacznie się dużo dziać w ciele fizycznym, bo to jest kopia nałożona i mogą występować różne symptomy, ale to są symptomy, nie jakieś zmiany chorobowe. Tam, gdzie są zmienione komórki, tam od tego chyba się zacznie, bo tak zawsze jest. I jak długo trwa, nie wiem, zależy jak ciało było już, czy komórki, czy zdeformowane, zniekształcone, tak długo ten proces, to jest proces. I tutaj trzeba mieć cierpliwość. Cieszymy się, gratulujemy. Namaste.